Dzięki.
Chłopaki grali na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy i wy też graliście. Małgosia Skibińska, Paweł Burzyński, bicie rekordów układania wielkiego serca z monet. Powiedzcie, jak to wszystko wyglądało, opowiedzcie coś o sobie i w ogóle, czy ten projekt się udał faktycznie.
Więc może na wstępie jesteśmy ze studenckiej organizacji skninwestor. Działamy przy Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym i postanowiliśmy zrobić coś innego, nie tylko projekty typowo naukowe, nie tylko projekty szkolenia, warsztaty. Postanowiliśmy zrobić coś dla dzieci. No i miesiąc temu wpadliśmy na pomysł, aby stworzyć wielkie serce z monet. Udało się stworzyć to serce głównie z pięciogroszówek, gdzie obwód tego serca był z 5 złotówek. Wczoraj spotkaliśmy się na manufakturze, mieliśmy pewne obawy, czy zdążymy. Udało się, było wszystko w porządku. Może nie do końca nam pogoda dopisała.
Właśnie teraz widzowie nasi widzą, jak to wyglądało, jak śnieg padał i jak było trudno. Ja sama wiem, bo byłam z wami, <laughs> wiem, jak to wyglądało, że zasypywał nas śnieg, ale mimo wszystko daliście radę i to jest najważniejsze. Jak ta praca wyglądała? Ile godzin przede wszystkim?
No, na manufakturze spotkaliśmy się, większość osób już o godzinie 9, żeby przygotować teren, rozłożyć płachtę materiału, którą właśnie widać na ekranie, oraz przygotować worki pełne monet. Praca rozpoczęła się od symbolicznego dołożenia 5 złotych w pięciogroszówkach przez pana prezydenta oraz przez panią wojewodę, a potem my ruszyliśmy do akcji. Cała grupa studentów chwyciła za worki i zaczęliśmy rozkładać pięciogroszówki. Następnie dołączyli łodzianie. Tak naprawdę zaskoczyli nas już mile od samego początku, kiedy pierwsza rodzina podeszła, zapytała jejku, a czy my też możemy dołączyć, tak? Bo dzieciaki przyniosły swoje monety. Byliśmy zachwyceni tym, że już oni sami się do nas zgłosili. I potem pojawili się kolejni i kolejni. Myślę, że dodatkowym atutem było to, że robiliśmy zdjęcia, które wkrótce umieścimy na stronie internetowej. Oraz, że można było się wpisać do tej pamiątkowej księgi, której niestety dzisiaj nie mamy, ponieważ schnie. <laughs> Do pamiątkowej księgi, którą przekażemy Jurkowi Owsiakowi, kiedy już będzie znana suma, jaką zebraliśmy. Ponieważ w tej chwili no niestety nie możemy jej podać, ponieważ bank z przerażeniem odebrał od nas 26 pełnych worków monet i będzie je liczył. Mamy nadzieję, że uda się to zrobić jak najszybciej.
Muszę Państwu powiedzieć, że bohaterstwo ich było naprawdę niezwykłe, ponieważ układali to serce przez cały dzień w śniegu, który padał bez przerwy, że padał później, pod koniec dnia zaczął padać, ale musieli wsikać te monety <laughs> płynem do spryskiwaczy po to, żeby to wszystko nie zamarzło. Także naprawdę masa poświęcenia i pełna strategia, ponieważ to było wszystko przykrywane pomiędzy tymi kolejnymi etapami, później odkrywane, <laughs> dlatego że to nie jedna warstwa, prawda, tych monet, tylko trochę więcej.
Tak, przykrywane, odkrywane. No w przypadku...
Znaczy, może tak powiem, iż najgrubsza warstwa monet była od łodzian, czyli sektor piąty, który przeznaczony dla łodzian, okazał się naprawdę, naprawdę bardzo bogaty. Łodzianie okazali się bardzo hojni. Co chwila dosypywali nam no, dosłownie stos monet. Ludzie przynosili całe worki miedziaków, przesypywali je. A na koniec, kiedy już całe gotowe serce odkryliśmy, musieliśmy już barierki, jak gdyby barierkami zagrodzić teren. Łodzianie przez te barierki po prostu dosypywali nam tych pieniędzy. To po prostu wyglądało świetnie. Szczególnie jak jeszcze ten śnieg się roztopił i te monety mogły się już mienić. I to wyglądało jak złote serce.
No w tej sytuacji od przybytku głowa nie boli wyjątkowo.
Nie.
Ciężkie to było, prawda? Ja miałam taki pomysł, żeby namówić ich, żeby oni to zgarnęli w tę płachtę, ale to w ogóle nie było szans, prawda?
No nie było szans ze względu na ciężar, ponieważ z naszych oszacowań wynika, że monety ważyły ponad 600 kilo. Ułożyliśmy serce o powierzchni około 65 metrów kwadratowych. Znalazło się na nim ponad 200 tysięcy monet. To były monety przez nas przygotowane tak naprawdę. A łodzianie, tak jak już Paweł wspominał, byli bardzo hojni. Na początku może nie do końca wiedzieli tak naprawdę, co robimy. Może jakieś braki to z naszej strony są w przyszłym roku, mamy nadzieję, że będzie lepiej.
Lepsza akcja informacyjna będzie.
Tak, lepsza akcja informacyjna, ale ci, którzy byli rano, obiecali, że przyjdą po południu i naprawdę przyszli z workami pełnymi monet.
A te startowe monety, bo ja widziałam, że wy mieliście swoje worki. Skąd wam się udało je pozyskać? Sami zbieraliście te pieniądze?
Sponsorzy, sponsorzy i sponsorzy, więc naprawdę podziwiamy osoby, które nawet w czwartek mieliśmy telefon, iż jedna osoba dokłada nam pewną kwotę i udało nam się trzy dni przed.
Sponsorzy. Mhm.
Szybko musieliśmy wymienić te pieniądze w banku, otrzymaliśmy worki pieniędzy i tak to poszło. Można powiedzieć, że bardzo dziękujemy pracownikom RGSM, którzy się zebrali. To właśnie był fundusz pracowniczy, który został przeznaczony. Także firma nawet spoza Łodzi, firma z Torunia, także firma Konsus dołożyła nam bardzo dużą kwotę pieniędzy.
Tak, i jeszcze bardzo dziękujemy Urzędowi Miasta Łodzi, który
My bardzo Państwu
Tak.
również dzielnie nas wspierał.
<laughs>
A jeszcze w kwestii firmy Konsus to tutaj chcieliśmy szczególnie podziękować, bo jak myślę wielu łodzian już wie, właśnie jest to firma, która wylicytowała pierwsze Złote Serduszko również w tym roku, tak jak i rok wcześniej.
dziękujemy Państwu wszystkim, którzy zechcieli przyjechać w ogóle do Manufaktury, ale którzy chcieli się dołączyć do tej akcji, bo to naprawdę szczytna akcja. Fantastycznie się udała, za co Wam również dziękujemy, bo to nie da się ukryć ogromny wkład i miejmy nadzieję, że faktycznie okaże się, że to bardzo dużo pieniędzy.
No i chcielibyśmy zachęcić jeszcze, jeśli można, łodzian, żeby już od dzisiaj zaczęli zbierać monety na przyszły rok.
Zbierać na przyszły finał. Tak jest.
Może uda nam się z 5 złotówek ułożyć serce. Może pobijemy rekord Guinnessa, więc zapraszamy wszystkich już teraz.
Życzymy tego. Zapraszamy. Ja dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Teraz